Dobra, paczka numer dwa. A, maseczki nawilżające do rąk. Co tu mamy? Na stopy maseczka, na ręce maseczka. Więc to generalnie polega, jak ktoś ma takie bardzo wysuszone ekstremalnie ręce jak ja. Ścianka wspinaczkowa, mróz, zima. To się właśnie zakłada, takie skarpetki regenerujące. A ciekawe. O, biedne żółwie. Nie wyrzucać do śmieci. E, do toalety. Dobra, jak ktoś nie wiedział, otworzyłem to. I to wygląda tak. Tutaj jest coś do otwarcia takie. O. Nie chce mi się z tym szarpać. Zrobię nożem. A, jakie to jest zimne i trochę obrzydliwe w środku. Hm. No widzicie, takie mokrawe w środku. Dobra. No i to tak piętnaście dwadzieścia minut rzekomo. A resztę, co to zostaje, to trzeba później yy, no jak się mówi, smarować. Dobra. Po ściągnięciu po dwudziestu kilku minutach, czyli dłużej niż trzeba, ręka jest tak jakby trochę po wodzie, jest bardzo nawilżona i zobaczymy, jak to działa. No. Zapowiada się całkiem mocne nawilżenie. Zobaczymy za jakiś czas i po powtórnych.